Cześć, witam Was w mojej pracowni Koty na Ploty, w której od ponad 10 lat uczę, jak szyć. Dziś pokażę Wam mój sposób na to, żeby zawsze cięcie było równe i precyzyjne. Pokażę Wam 4 sposoby, 4, <laughs> na to, żeby ciąć idealnie równo, dokładnie tam, gdzie chcemy. Zapraszam! Żeby równo ciąć, oczywiście potrzebne są narzędzia do tego, żeby równo ciąć. Bardzo ważnym aspektem przy precyzyjnym cięciu są nożyczki oraz nóż. A ja Wam pokażę sposoby, jak używać tych narzędzi w sposób prawidłowy, jak najbardziej prawidłowy. Nożyczki potrzebujecie do cięcia materiałów krawieckie. Nożyczki krawieckie charakteryzują się tym, że mają tak jakby przekrzywione ostrze, jedno ucho większe, drugie mniejsze. Prawidłowy sposób używania tych nożyczek to włożenie ręki w ten sposób, że wszystkie palce lądują w dużym uchu, a kciuk w uchu małym. W ten sposób używamy nożyczek. Takich nożyczek używamy do wycinania materiałów, do wycinania wzorów z materiałów, do przycinania. Kolejnymi nożyczkami, które są niezbędne moim zdaniem w pracowni krawieckiej, a nawet amatorskiej, są nożyczki do precyzyjnego cięcia. One na pierwszy rzut oka wyglądają troszeczkę jak nożyczki do paznokci, ale absolutnie takimi nożyczkami nie są, gdyż mają prosty czubek. Nożyczki do paznokci mają czubek zaokrąglony, natomiast tutaj mamy małe nożyczki, które mają ostry, prosty czubek i ważne jest, żeby te nożyczki zawsze były dobrze zaostrzone. Pilnujcie ich, jeżeli takie macie, żeby Wam nie spadły na ziemię, żeby Wam się tutaj czubek nie wygiął i zawsze dbajcie o to, żeby ostrza były czyste. Dzięki temu zachowacie długo ich ostrość. Kolejnym narzędziem, którego ja używam do bardzo precyzyjnego cięcia prostych odcinków, czyli w momencie, kiedy musimy wyciąć długą, prostą linię, to jest nóż krążkowy. Nóż krążkowy jest o tyle zabawnym narzędziem, jeżeli możemy mówić o zabawności, że on nie działa sam. Zawsze do noża krążkowego potrzebujemy matę podkładową, tak zwaną matę samogojącą oraz linijki. Linijki mogą być prostymi linijkami, tak jak ja tutaj mam linijkę calową i centymetrową, ale możecie też ciąć takim nożem przy linijkach po łuku lub na przykład przy linijkach trójkątnych. Dobór linijki zależy od tego, co w danym momencie chcecie ciąć. Natomiast co mogę powiedzieć o nożu krążkowym? Nóż krążkowy, ja polecam noże takie, które mają uchwyt dosyć stabilny, gdzie możecie sobie chwycić i jeżeli dużo tniecie, to dobrze jest mieć nóż z wyprofilowanym podejściem pod rękę. Ja mam nóż Fiskarsa, widzicie, ogumowany dodatkowo. Natomiast jeżeli takie cięcia nożem wykonujecie sporadycznie, nie jest to główny sposób cięcia materiału w Waszej pracowni, to wystarczy zwykły, prosty nóż krążkowy bez profilowanej rączki, taki do cięcia na wprost. Co jest ważne przy używaniu noża krążkowego, że ostrze w nożu krążkowym jest zawsze chowane.
I pilnujcie, żeby po użyciu, w momencie kiedy macie nóż otwarty i tniecie, żeby po tym użyciu nóż schować. Ja bardzo lubię to rozwiązanie w tym modelu, gdzie tu akurat jest guziczkiem, natomiast w większości noży krążkowych, takich tych prostych, wystarczy odciągnąć guzik, ten przycisk suwadło, którym otwieracie nóż. Ostrza polecam tytanowe, one się najlepiej sprawdzają, długo trwają, długo tną, długo są ostre. Zwykłe ostrza tępią się dużo szybciej. Pamiętajcie zawsze, czy to nóż krążkowy, czy to nożyczki, że ostrza się tępią. To jest normalne, podczas używania ostrza się zużywają, natomiast zużywają się szybciej na materiałach pochodzenia syntetycznego, czyli na tak zwanych materiałach sztucznych, natomiast na włóknach naturalnych są dłużej ostre. O tym, jak ostrzyć nożyczki, jakie są sposoby ostrzenia, opowiem Wam w innym filmie. A teraz idziemy na zajęcia praktyczne. Zajęcia praktyczne z cięcia. Zaczniemy od cięcia tkanin. Tkaninę najczęściej wycinamy, gdy potrzebujemy wyciąć sobie jakiś kształt. Moją praktyką jest, że kształt, który potrzebuję wyciąć, zawsze rysuję sobie na lewej stronie materiału. Lewa strona to jest ta z mniej wyraźnym wzorem. Tutaj mamy wzór nadrukowany po prawej stronie, więc to jest prawa strona, to jest lewa. Ja tu już mam narysowany kształt serduszka. Nie jest to jakiś mega popularny kształt. Jest specjalnie taki przygotowany dla Was do tego filmu, żeby Wam pokazać punkty newralgiczne. W serduszku mamy odcinki proste, mamy łuki, mamy zejście ostrego kąta i to wszystko trzeba wyciąć precyzyjnie. Jak to zrobić? Tak jak mówiłam, chwytamy nożyce w ten sposób, żeby wszystkie palce poszły w duże ucho, kciuk w małe. I co jest ważne przy takim cięciu? Ważne jest, żeby nie podnosić materiału do cięcia. Tniemy nożycami krawieckimi po stole. Po to one mają przekrzywione, rozosiowane te ostrze, właśnie po to, żeby ciąć po stole. Opieram dolną krawędź ostrza o stół, ręką przytrzymuję sobie górę materiału i tnę po wyznaczonej kresce. To samo robię na łukach. Ważna lekcja numer 1. Nie podnosimy materiałów. I nie wyginamy nadgarstka podczas cięcia. Żeby wyciąć taki łuk, gdzie wzór, który chcecie wyciąć, zakręca, nie wyginamy nadgarstka, nie siłujemy się tu, nie napinamy mięśni, ponieważ stracimy tutaj prawidłowe ułożenie dłoni i prawidłowy nacisk mięśni na uszy nożyc i nam się tu rozosiuje. Ważne jest, żeby to wszystko ładnie chodziło, więc rękę prostujemy, a obracamy materiał. Przecież nikt nie mówi, że materiał jest przybity gwoździami do stołu, prawda? Można sobie nim ruszać. Ważne jest, żeby go nie podnosić. On się podnosi tylko tyle, ile potrzebuję ostrze noża. W ten sposób dochodzimy do ostrego kąta. I teraz tak, kolejnym takim sposobem, tipem na cięcie takich rzeczy, moim, który ja stosuję, nie jest na siłę odginanie tego kawałka materiału przechodzenia w tą stronę. Ja sobie obracam całą moją robótkę w drugą stronę i zaczynam ciąć z drugiej strony, tak żeby skończyć cięcie tutaj w czubku serduszka. Widzicie, przytrzymuję sobie ręką materiał, obracam go w trakcie cięcia i drobnymi posunięciami wycinam kształt, który potrzebuję. Co ważne, zobaczcie, na łukach robię małe nacięcia, krótkie cięcia, natomiast na krawędziach prostych staram się nożyce jak najdłuższym cięciem pociągnąć, tak żeby wykorzystać jak największą część ostrza. Drugim sposobem na wycinanie takich kształtów, które są symetryczne, jest po prostu złożenie materiału na dwa. Czyli składamy sobie tkaninę na dwie warstwy i uwaga, po narysowaniu kształtu, powiedzmy, że sobie rysujemy tu jakiś kształt, niech będzie znowu serduszko. Miłości w życiu nigdy nie jest za wiele. A jak prawidłowo wyciąć taki kształt? Jeżeli będę wycinała pół serduszka i zacznę to teraz ciąć w tej chwili tak jak jest, tutaj usytuowane na materiale, to prawdopodobieństwo, że to serduszko nie będzie symetryczne, jest ogromne. Dlatego tu w sukurs przychodzą mi szpilki. Ja używam szpilek długich, bo lubię. Możecie używać dowolnych szpilek. Natomiast trzeba sobie te materiały spiąć. I gdzie je spinamy? To jest kolejny właśnie tip do równego cięcia. Nie spinacie sobie w miejscu, gdzie macie linię wykroju, tylko spinajcie sobie po wewnętrznej stronie, czyli to, co będzie waszą formą do szycia. Nie w zapasie materiału, tylko tutaj w formie. Pilnujcie, żeby ostrza od szpilek nie wchodziły w linię cięcia, tu gdzie będziecie cięli. Zobaczcie, 4 szpilki na taki mały kształt to jest naprawdę bardzo dużo. Już wystarczy tego dobrego. I dzięki temu, że macie zeszpilkowane przez dwie warstwy, to nic Wam się nie przesunie. I teraz możemy spokojnie, tą samą metodą co poprzednio, nożyczki ciągnięte po stole i tniemy sobie po obrysie kształtu. Dzięki takiemu przytrzymaniu materiału uzyskamy dwie symetryczne części wykroju. Ułatwia to i przyspiesza pracę. Zobaczcie, mamy połowę mniej cięcia, natomiast kształt wychodzi symetryczny.
I mamy serduszko. Innym sposobem cięcia tkanin, szczególnie kiedy musimy ciąć długie, proste, jest używanie noża krążkowego. Na przykład kiedy chcemy pociąć tkaninę w paski lub kiedy nam zależy na tym, żeby dopasować cięcie do wzoru. Jak widzieliście, nożyczkami ja tnę z reguły od lewej strony, więc ten wzór jest słabo widoczny. Natomiast kiedy mi zależy na tym, żeby wyeksponować wzór w moim uszytku, korzystam z noża krążkowego. Nóż krążkowy, mata podkładowa samogojąca i linijka. Prawidłowo, żeby używać noża, na przykład powiedzmy, że chcę uciąć sobie, wyrównać krawędź najpierw. Zobaczcie, materiał mam złożony na dwie warstwy. Na nożu krążkowym tak naprawdę, w zależności od ostrza noża, możecie nawet ciąć do 8 warstw. Oczywiście wymaga to trochę przyłożenia siły i nóż krążkowy nie jest dla osób, które nie mają docisku w ramieniu. Dobrze jest używać noża krążkowego w pozycji stojącej, kiedy stoicie i układ waszej ręki do ostrza, do układu tutaj, jest taki naciskający, kiedy wbijacie się ostrzem w materiał. Natomiast nie jest to działanie takie, które wymaga opierania się całym ciężarem ciała i nie wiadomo jakiej masy. Delikatnie, z wyczuciem. Po kilku cięciach na pewno złapiecie, jakie natężenie i jaki przycisk jest dla Was najlepszy. Jeżeli tniemy przez dwie warstwy, to dobrze, jeżeli chcecie mieć równy pasek, który nie będzie miał takiego nałączenia, takiego skoku, tylko będzie równiuteńko, to dobrze jest wyrównywać sobie cięcie, kąt prosty ustawiać do miejsca złożenia materiału. Czyli tutaj mamy krawędź, gdzie materiał jest złożony, tu mamy brzegi luźne, tak? I teraz linijką, wykorzystuję przezroczystość linijki, wyrównuję sobie linię liniału, żeby była równoległa do linii zgięcia materiału. To jest bardzo ważne. I teraz tak, jedną ręką dociskam linijkę i zobaczcie, linijkę trzymam wzdłuż linii cięcia. Ręka musi iść prosto. Nie możemy trzymać tak. Nigdy nie opierajcie ręki palcami w stronę brzegu, przy którym będziecie wykonywać cięcie. A w ten sposób bardzo łatwo może dojść do tragedii, szczególnie kiedy Wam zleci nóż, poślizgnie Wam się ręka, no różne sytuacje się zdarzają. Ważne jest, żebyście trzymali rękę równolegle do linii cięcia. Wtedy Wasza ręka jest bezpieczna i nawet jeżeli nóż się omsknie, jeżeli wjedziecie na linijkę lub coś się wydarzy, ktoś Wam zwróci uwagę, krzyknie, przestraszycie się, cokolwiek, to Wasze palce są bezpieczne. To jest bardzo ważne, więc pilnujcie tego. Biorę nóż, otwieram na czas cięcia, przykładam nóż do maty podkładowej przed materiałem i wjeżdżam nożem na materiał.
Idealne, proste cięcie, a nasz pasek, dzięki temu, że równo tu przyłożyliśmy linijkę, nie ma na złożeniu, tu miejscu, gdzie było złożenie materiału, nie ma przeskoku. Jest równa, prosta linia. To samo narzędzie możecie wykorzystać, jeżeli zależy Wam na cięciu do wzoru. Tutaj mamy na tym materiale jakieś takie wachlarzyki, one się układają ładnie po skosie. I powiedzmy, że zależy mi na tym, żeby wyciąć sobie pasek równolegle, żeby mieć długi, ładny paseczek. Tu akurat jeżeli materiał złożymy na pół, to będzie pasek trójkątny. A według wzoru. No to zobaczmy, jak to będzie, jak to nam wyjdzie. Przykładamy sobie linijkę, brzeg linijki do wzoru. Zwróćcie uwagę, że materiał wcale nie musi być ułożony w żaden sposób równolegle czy prostopadle do linii, które są na macie. Te linie są pomocnicze i służą zupełnie do czegoś innego, o czym zrobimy osobny filmik. Natomiast jeżeli chcemy ciąć do wzoru, przykładacie sobie krawędź linijki dokładnie w tym miejscu, w którym chcecie. I znowu opieramy rękę w sposób bezpieczny. Pamiętajcie, nigdy tak. Zawsze tak. Otwieramy nóż, wycinamy, nóż zamykamy, odsuwamy sobie w tym wypadku akurat nasz trójkącik, taki ładny, o wyszedł, zobaczcie, piękny, prawda? Natomiast mogę sobie przesunąć linię dalej i wyciąć, o tutaj równolegle. I też znowu nóż otwieramy, ręka na linijce, żeby się nie przesuwała do końca. I oto mamy idealnie prosty paseczek, zobaczcie. Trójkącik taki otwarty. Nożyczkami zajęłoby to Wam z 15 minut, a mielibyście poharataną krawędź, natomiast tutaj przy cięciu nożem, nie dość, że idzie wszystko wzdłuż wzoru, tak jak chcieliście, to jeszcze macie piękną, równiutką krawędź. Bardzo podobne zasady co do cięcia materiałów dotyczą się także dzianin. Do tej pory pokazywałam Wam tkaniny. Tutaj mamy dzianinę single jersey, dzianinę elastyczną, która się ładnie rozchodzi po długości i po szerokości. Jak uciąć to, żeby to miało sens, żeby krawędzie były w miarę równe? Używam do tego też ostrych nożyczek lub ostrego noża krążkowego. Zasady są dokładnie takie same. To samo dotyczy dzianin co tkanin, więc też przed cięciem dzianiny powinniśmy ją zeszpilkować, jeżeli tniemy części symetryczne. Czasami dzianiny są bardzo lejące i jest utrudnione cięcie. Wtedy dobrze jest sobie podkleić dzianinę, chociaż na chwileczkę, fizeliną z klejem. Ta dzianina jest dosyć stabilna, więc nie będziemy tego robić, natomiast pokażę Wam, jak ładnie i równiutko tą dzianinę odciąć. I znowu układamy nożyczki na stole. Brzeg dzianiny, który nam się roluje, bo jest to dzianina i to jest normalne. Rozkładamy sobie na płasko, nie tniemy przez ten rulon, bo tu będzie zawsze taki skok krzywy. Przytrzymujemy ręką I odważnie przytrzymując łapką, stabilizując sobie, tniemy równą linię. Zobaczcie, moja linia jest taka średnio równa, natomiast jeżeli Wam zależy, żeby to było idealnie równo, no to w sukurs nam idzie tutaj nóż krążkowy i znowu to samo. Podkładamy matę podkładową, samogojącą, przykładamy liniał i też prostujemy brzeg zrolowany materiału, przykładamy, otwieramy nóż, pyk, ręka wzdłuż i ciach. I raz, i dwa, wszystko ładnie ucięte. Przy wycinaniu wykrojów na odzież, na przykład kiedy mamy linie skręcające, jakieś podkroje pach czy rękawów, ważne jest, żebyście zrobili dokładnie to samo co z tkaninami, czyli szpilkujemy sobie dwie warstwy materiału i jeżeli mamy na przykład tutaj wykrój w taki sposób, to też zobaczcie, tutaj szpilkami sobie zestabilizuję brzeg, który mi się zwija, właśnie po to, żeby mi się nie zwijał. I też ważne, pilnujcie, żeby ostrza szpilek, żeby te metalowe części od szpilek, a i szklane kule, te oczka nie wchodziły w miejsce, gdzie będziecie ciąć. Jeżeli traficie ostrzem nożyczek na szpilkę lub też nożem krążkowym na szpilkę, to tutaj ostrze Wam się stępi, będziecie mieli uszkodzono brzeg noża i on już nie będzie ciął tak pięknie, jakbyście chcieli. I znowu przytrzymuję ręką, mimo że mam spięte i po stole blisko, zobaczcie, niedużymi cięciami. Ciach, ciach, ciach. Obracam, kiedy nadgarstek mi się nadwyręża. Ciach, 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 ciach. I oto mamy wycięte. Zastosujcie moje rady, nie tnijcie w powietrzu. Niech wycinanie łowickich wycinanek w powietrzu, kiedy pracujecie w ten sposób i materiał Wam ucieka. Zobaczcie, jak mamy materiał w ręku w powietrzu, to nawet nie jesteśmy w stanie prostej linii wyciąć. To wszystko fruwa, ucieka, szczególnie na dzianinach. A życzę Wam powodzenia. Zainwestujcie w dobre nożyczki, ostre, które Wam na długo starczą, a w ostrze tytanowe w nożu krążkowym, dobrą matę i tak naprawdę linijkę. Linijkę najlepiej przezroczystą z prowadnicą. Jeżeli szyjecie ubrania lub korzystacie z europejskich wzorów, kupcie sobie linijkę w centymetrach. Jeżeli Waszą przygodą ma być w szyciu patchwork lub też korzystacie z wykrojów tylko i wyłącznie ze stron amerykańskich, to kupcie sobie linijkę calową. I w tym momencie jesteście wyposażeni na piękne, równe cięcie. Powodzenia!